Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. Ja tak muszę wejść w ten rytm tych meetingów, bo <laughs> taki dziki się trochę czuję, ledwo co uciekłem, tu się mówi, grabarzowi spod łopaty, bo w poniedziałek jeszcze tam myślałem, że będę drugi tydzień nad morzem, a we wtorek, jak zobaczyłem, że wspólnik dalej pije, powziąłem taką decyzję, nie? Mówię, znaczy ten jego były wspólnik, którym on tam coś tam działał kiedyś, no nie, on mi powiedział, mówi, Wiesiek, on nie wytrzeźwieje do niedzieli, no nie? I tak mówię, ja jemu nie pomogę. Kiedyś pamiętam pod Sarpem na Foxa, ale to nas zatrzymali i on wtedy kierował, to ja przez swoją mordę, <laughs> bo może on by jakoś się urwał stamtąd, a ja zacząłem z nimi tańczyć i zabrali mu prawo jazdy, nie? Ale teraz no ja po prawie 11 latach odzyskałem te prawo jazdy i tak mówię, kurczę blade. I wiem, jaki mógłby być scenariusz, nie, tego powrotu. I nagle zadzwoniłem do kumpla do Warszawy, nie, i on przyjechał tam i w ten sam dzień, co zadzwoniłem, we wtorek rano zadzwoniłem, on już po południu tam był w Darłówku i wczoraj przyjechałem rano. I powiem wam, że taki byłem nakręcony, że jak zadzwoniłem do niego i jemu mówię, Wojtek, przyjeżdżaj, nie? On mówi, Wiesiek, ale jedno słowo. Jak będziesz pijany, to ja robię kurs na darmo. 1000 kilometrów to i z powrotem, ale ciebie nie zabieram. I zasadniczo powinienem się obrazić, to jak to ja 7 lat nie piję, a ty mi takie rzeczy, nie? Ale słuchajcie, jak on mi powiedział, to ja wsiadam w samochód i jadę po ciebie, nie? I mnie jakoś nagle puściło, że ja nagle, o, już wszystko załatwione, tylko się spakować i zaraz wracam.
Że tak mi się zachciało palić i był taki bar przed wejściem na plażę. Po prawej stronie tam Czaruś był w takim ośrodku takim fajnym z basenem, a po prawej był taki bar. I mówię, tam sobie kupię fajki, a tam w tym barze cała petarda, wszystko, łącznie z piwem. I mówię, no tak, wezmę zapalę, 3 lata prawie nie palę, wezmę zapalę, czymś tam popiję. I mówię, i on przyjedzie, a ja pijany. I słuchajcie, przypomniałem sobie te słowa, co powiedział, nie? Mówię, jak będziesz pijany, to ja się nie zabiorę, nie? <clears throat> To nie to, że tam jakieś... Tam różnych miałem kumpli takich, co tam kiedyś musieli do Ameryki uciekać, dawno Pruszków, no nie? I jeden mi powiedział, jak mnie z Dębek zabierali, nie? Mówią, ty się napijesz na którejś stacji, to będziesz w tych klapkach z tą gitarą po autostradzie zapierdzielał, nie? Bo ja cię wezmę, ale żebyś tylko się nie napił. No a on jest po AWF-ie, ten Wojtek i ten. I uwierzyłem mu, słuchajcie, że jak się napiję, to ten. No i przyjechałem taki. I słuchajcie, jak dzisiaj rano, jak ja się obudziłem, wczoraj jeszcze byłem na Floriana, tam oczywiście odpaliłem, bo mnie tam... Bo ze mnie muszą emocje zejść, bo ja byłem naprawdę w paszczy lwa, nie? Chłopak, z którym się znałem 60 lat, no nie? Razem siedzieliśmy w Iławie i tam ile razy on łba za mnie nadstawiał, albo ja za niego, nie? I ten, i dzisiaj rano jak wstałem, mówię, Boże kochany, jestem trzeźwy, nie? I mówię do tej swojej Magdy, mówię, zobacz, teraz mi się cię zapytał, ty, no napij się ze mną, albo idź do sklepu, kup coś, albo sam bym leciał, nie? A później co? A później bym nie wiedział, co mam zrobić, nie? I wam powiem, już kończę, że ja, co do tej modlitwy właśnie, zaakceptowałem to, że ja jestem słaby. To gówno znaczy, że ja 12 osób przeprowadziłem przez program.
Że ja ileś tam, kilkadziesiąt lat jestem w tej wspólnocie, nie? To nic nie znaczy, nie? Przychodzi moment, są odpowiednie sytuacje, ja jestem tak jak starzy owcy mówią. I właśnie tam gdzie mnie wysłali do Darłowa taką grupę Jutrzenka, był taki obraz, chyba 7 zapałek i one podpalone, nie? I one takie już ledwo co z tych zapałek tam zostało, nie? I zobaczyłem, że to wszystko jest po prostu ze mną. Nie? Zaakceptowałem to, że jestem słabym człowiekiem, jestem alkoholikiem, chorym i nie mam co się tu zgrywać na jakiegoś tam mądrale, na nauczyciela, tylko po prostu miałem dzwonić po pomoc, nie? I mówię wam, że tak się cieszę i słuchajcie, i dzisiaj byłem na terapii i to, co się stało na tej terapii, no to normalnie nie mogę mówić, bo to sprawy tam związane nie z tym, ale powiem wam, że aż mi łzy poleciały. Mówię, to dlatego, Boże kochany, żeś mnie uratował znowu, nie? Że wróciłem trzeźwy, nie? Także <clears throat> mnie taki ten panikarz go zna też dobrze, taki Zbyszek mnie, on mnie kiedyś odtruł i on mnie 7 lat temu uratował i on mi zawsze mówi, Wiesiek, najpierw zaakceptuj. Ja zaakceptowałem to, że jestem alkoholikiem, że jestem słaby, że nie palę, to nie żadna moja zasługa, tylko jakiś cud w ogóle. Że nie klnę, nie kłamię, nie kradnę, nie, że to jest... I nagle zdało mi się, że wystarczy tylko to zapalić i ja będę jak ta zapałka po prostu, to za chwilę pęknę. Przepraszam.
Nic się nie dzieje.
Patyczku. Także dziękuję wam, że mogę być tutaj z wami trzeźwy i że nie muszę dzisiaj płakać i mówić, no wiecie, no było, nie było, ale się zesrało. <laughs> Bruno się śmieje, bo ja tak po 15 latach nie picia mówiłem. Ja tyle razy zapijałem, że
Żeby było tak.
16 lat zapijałem tak naprawdę, 16 lat. Nie? I kilka dni temu byłem bardzo bliski. Dziękuję bardzo, że jesteś.
Dzięki. Zapraszam.